Wszystkich. Witam wam wszystkich. Mam na imię Rafał, jestem alkoholikiem. Pierwszy dzień, w którym zacząłem swoją przygodę, w której zacząłem żyć we wspólnocie, to jest piątego listopada dwa tysiące siedemnastego. No i tu się zaczęła w jakiś sposób ta moja praca nad, nad tym, żeby zachować trzeźwość. Tak, ja wtedy rozumiałem to, że samo niepicie to jest, to już jest mega wydarzenie. Ale tak prawdę powiedziawszy, od samego początku nie było dobrze. Miałem cały czas gdzieś myśli, które nie dawały mi spokoju, związane z moim życiem, które, które prowadziłem, do jakiego stanu doprowadziłem to swoje życie. Ciągle ten stres i, i w jaki sposób zapragnąłem tego, co, co mają inne, inni alkoholicy. Ja wtedy nie wiedziałem, siadając na meetingu, na swoim pierwszym meetingu, że siadłem koło mojego sponsora. I dwanaście dni po, po przyjściu do wspólnoty poprosiłem drugą osobę o, o pomoc, o to zapowiadanie tymi krokami, żeby w jakiś sposób dostać to, co oni chcą, żeby odzyskać to życie, które, które miałem wcześniej. No i tu się zaczęła ta praca z programem, rozumieniem tego wszystkiego, jak to jest, bo tak każdy mówi, tak się wiele razy słyszy, że prosty program, tylko że taki łatwy nie, nie do zrobienia, nie do zrobienia, bo, bo to, że to jest to, że to się nazywa program, to też e, dla mnie to się znikąd nie wzięło, bo ja przez czterdzieści lat byłem w jakiś sposób programowany w ten sposób, co żyłem i teraz nagle muszę zmienić swój sposób myślenia, swój sposób działania, a wcześniej tego nie potrafiłem zrobić, bo dla mnie jedno rozwiązaniem to był alkohol w moim życiu, a teraz nagle zapragnąłem tego, tego, tego życia bez alkoholu, nie musiałem coś robić i no i, i robiłem. Tak, tym pierwszym narzędziem, którym, którym zacząłem robić od początku, to, to był właśnie telefon, który, który, widziałem, który widziałem, że po telefonach coś się w moim życiu zmienia. Bo jednak ten kontakt z tą drugą osobą, która nie pije, no to pokazywało mi to, że, że skoro oni nie piją, to też mogę. No i tak to się zaczęła ta, ta przygoda moja ze wspólnocie. Krok po kroku gdzieś tam przerabiałem ze swoim sponsorem. No i to się zaczęło. Znaczy, życie zaczęło się zmieniać. Jak to można powiedzieć, powiedzmy, no, nie świat się zmienia, tylko, tylko w jakiś sposób moje spostrzeganie świata się zmieniło.
Zacząłem pracę nad tym, żeby no to, co, to, co było, żeby w jakiś sposób to odzyskać. No właśnie i przez, tak się wydawało, powiedzmy, no, bzdurne, bzdurne powiedzmy, no, w jakiś sposób sugestie, tak, telefon, czytanie jakiejś księgi, chodzenie na meeting, rozmowy z drugim alkoholikiem mogą, mogą mi pomóc, mogą mi zmienić życie, modlitwa. Kiedyś tylko znałem te modlitwy katolickie. Dzisiaj dla mnie najważniejszą, najprostszą modlitwą, która, która jest, naj, naj, najważniejszą, najważniejszą to jest modlitwa Pogody Ducha, która pokazuje mi właśnie, gdzie, co mogę zmienić w swoim życiu, na co mam wpływ. Bo tak prawdę powiedziawszy, na początku tego nie rozumiałem, oddaj swoje życie Bogu, niech On kieruje twoim życiem. I teraz no, nagle, no jakie mam oddać stery swojego życia komuś, kogo nie znam, kogo w jakiś sposób też, no, yy, nie byłem zadowolony z końca z działania tego, tego, tego Boga. To dostałem tą fajną rzecz, że, że mogłem sobie na nowo wymyślić Boga. No i się zaczęło zmieniać, tak? Zaczęło się zmieniać, zaczął się e, budzić ten rozsądek, na co mam wpływ, na co nie mam wpływu. Nie ulegam wątpliwości, że dosyć długo się tak mimo wszystko jeszcze później w jakiś sposób kopałem z tą myślą o Bogu, bo mimo tego, że gdzieś zobaczyłem to wszystko na nowo, to później przy po roku czasu pracy z innym sponsorem na tradycjach, tą swoją myśl jeszcze na nowo zacząłem pojmować. I to cały czas się zmieniało. A wspólnota nauczyła mnie brania odpowiedzialności za swoje czyny, za słowa, które wypowiem, za rzeczy, które zrobię. Bo kiedyś to było w ten sposób, że albo wypierałem, że coś powiedziałem, albo wpadałem w poczucie winy. No, dla mnie, dla mnie rozwiązanie było wtedy alkohol. Dzisiaj e, dla mnie tego problemu nie ma, żeby w jakiś sposób przeprosić zaraz, jeśli, jeśli coś zrobię nie tak. Dzisiaj wiem, że mam czas na to, żeby, żeby przemyśleć jeszcze coś mam zrobić. Już nie muszę to na, na, na hura, na szybko.
Mam czas. Mam ten jeden dzień, mam tą chwilę, mam, mam ten moment taki, że na to, żeby się zastanowić, zadzwonić do kogoś, zapytać się. Bo wcześniej to było tylko w ten sposób, że ja wiedziałem wszystko. Jakiekolwiek sugestie kogokolwiek gdzieś wcześniej za tego mojego pijanego życia, to, to zawsze było w ten sposób, że go ignorowałem i, i gdzieś w myślach było, oczerniałem. Mówiłem na niego, do niego złe rzeczy. Myślałem źle. Krytykowałem i oceniałem. Dzisiaj jest ten sposób, że potrafię posłuchać. Nie zawsze tego to zrozumiem od razu na początku, ale mimo wszystko potrafię to zrozumieć. Tak, to życie na, na trzeźwo. Powiem wam sytuację, którą, którą miałem w zasadzie powiedzmy teraz na, na, na bieżąco i też dzisiaj miał efekt finalny. Rejestrowałem przyczepkę w urzędzie, którą dostałem w spadku <laughs> od mamy, znaczy nie spadku, no, jako darowizna, bo mama żyje, tata zmarł. I przez jeden dokument, który się zawieruszył, to wszystko zostało gdzieś wstrzymane. A z tego względu, że ja jestem co dwa tygodnie w Polsce, co piątek, co dwa tygodnie, więc te, ten czas w jakiś sposób, który mam na to, żeby urzędowo coś załatwić, jest ograniczony. Jeden, dwa spotkania, w zasadzie powiedzmy już trzecie to, to jest kara. I pani w urzędzie powiedziała, że skoro jest tam dokument, tak naprawdę nie ma, nie miał znaczenia, ale była jego kopia. Uparła się, że musi być oryginał. Skoro nie byłem w stanie w jakiś sposób do niej dotrzeć, przekazać to, że, że skoro tu jest postęp do sądu tego, tego dnia, w późniejszym terminie. Dla mnie to jest istotne. Ona nie dalej się upierała, twierdzi, że musi swojego radca, swojego radca prawnego porozmawiać. I kiedy, kiedy czułem, że moje emocje zaczynają sięgać zenitu, no to podziękowałem za, za to, co zrobiła i opuściłem urząd, czekałem na telefon. Dzisiaj, idąc do urzędu, gdzie miałem ten dokument oryginalny, który miał, dla mnie nie miał żadnego, żadnego wpływu na, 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 na tę sytuację, Dostałem dokumenty do, do rejestracji. Bez tego dokumentu właśnie pani bez żadnego ale zarejestrowała tutaj ten pojazd, jak była przyczepka. No i teraz tak. Najchętniej bym poszedł do pani kierowniczki i powiedział, no jak to jest, no tydzień temu, dwa tygodnie temu nie mogło zarejestrować, dzisiaj można, ale doszło, dotarło do mnie to, że ta dziewczyna, która, która mi zarejestrowała tę, tę, tą przyczepkę, teraz gdybym ja poszedł do kierowniczki, w jakiś spo-, w jakiś sposób podważył jej decyzję, to wiem, że zrobiłbym źle. W jakiś sposób odwracając ten krok dziewiąty, żeby zadośćuczynić osobom, zadośćuczynić, zadośćuczynić osobom, ale nie krzywdząc innych, ja bym właśnie tą osobę skrzywdził. W jakiś sposób starając się dowodzić to, że, że ja miałem rację. Tutaj od razu w takim etapie to widziałem gdzieś tą swoją złośliwość, którą zobaczyłem i, i, i gdzieś chęć zemsty w kroku czwartym, którą, którą gdzieś rozpisałem, widziałem. Właśnie dla mnie to życie na trzeźwo jest w jakiś sposób danie sobie czasu, zachowanie tych emocji gdzieś z tyłu, umiejętność odgadywania ich, widzenia, jak, jak one kiedy jakieś się włączają, żeby właśnie nie działać pochopnie. Kiedyś miałem język bardzo szybki, czyli szybciej mówiłem, jak pomyślałem. Dzisiaj jest ten sposób, że, że e, niestety przez to, że bardzo się wycofałem w tym, tutaj, w tym, tym szybkości mówienia, czasami w jakiś sposób zostaję okrzem w jakiś sposób za coś, co nie jest, co nie jest, co w sumie do mnie nie należy, ale znowu jak rozpatrując, no to gdzieś w jakiś sposób jest tam kawałek tej mojej winy, ale, ale przyjmuję to w jakiś sposób na spokojnie. Miałem sytuację teraz w ubiegłym tygodniu, gdzie montowałem element taki jak most. No i dokończyłem wszystkiego tak, jak powiedzmy powinno się zrobić ze sztuką budowlaną. Po czym kolega inny, który to kończył, który zaczynał i kończył to, bo jechał do domu, więc, więc ja jakby tylko od niego to przyjąłem, to najtrudniejszy moment, z płaczem i użalaniem się i, i, i tragedią, bo nie włożył tam jakichś tam elementów. Po czym zadzwonił do mnie pracodawca, zapytał się, dlaczego tego nie zrobiłem. Powiedziałem to, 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 tamto. I w jaki sposób przyznawałem się do tego, dlatego nie zrobiłem to, co powiedzmy chciałem, a zrobiłem dużo innych rzeczy, które musiałem zrobić, bo tak, bo tak wymagało.
W jaki sposób uciąłem jakiekolwiek dyskusje, rozmowy. Przytaknąłem. Powiem wam, że, że pierwszy raz w życiu tak naprawdę chyba, mimo tego, że, że było to stresujące dla mnie, przeszedłem to, przeszedłem to tak naprawdę w miarę spokojnie. W jakiś sposób czułem, że po prostu takie jest robienie burzy w szklance wody. Niestety, żeby powiedzmy takie rzeczy powiedzmy w jakiś sposób przeżyć na spokojnie, no to wiele razy gdzieś musiałem się godzić z własnymi błędami. Musiałem się ich nauczyć. Musiałem siebie widzieć w wielu sytuacjach. Też daleko nie szukając, dzisiaj rano, kiedyśmy się budzili z, z żoną, w jakiś sposób zacząłem ją e, denerwować. W jakiś sposób gdzieś tak e, ją wkurzać, prowadzę ją do tego, do tej stanu złości. Ja tam się zacząłem gdzieś pośmiechiwać, że no wtedy jesteś bardziej sexy. Ale dotarło coś do mnie, że to, co robię, to nie jest dobre. Krzywdzę, krótko mówiąc, na temat. Co z tego, że można powiedzieć, że nie znęcam się nad nią fizycznie, ale jednak to było takie znęcanie psychiczne. Tu w tym miłości nie było. Przypomniało mi się w tym momencie czas mój, kiedy jeszcze byłem tym cierpiącym alkoholikiem, który korzystał z terapii. Pamiętam, jak poszedłem do, do, do terapeutki, ona się bardzo zafascynowała tym, co powiedziałem, że właśnie w takich momentach, kiedy, kiedy gdzieś naciskałem na swoją partnerkę, to czułem się jak, jak taki łowca, taki łowca, a moja partnerka należała była zwierzyną. Ja wiem, że, że dzisiaj rano się odezwał we mnie ten instynkt prymitywny w jakiś sposób, ten taki prymitywny ego. Kiedy to zobaczyłem, poczułem, nie było to przyjemne. Ale dopiero po ośmiu czy dziewięciu latach to do mnie dotarło tak naprawdę, jak na krzywdę wyrządzam w ten sposób. To gdzieś też pokazuje to, że tak jak była jedna z ostatnich refleksji na temat duchowości, postępu, to jest właśnie to jest to, co do mnie, nale- do mnie należy. Kiedy coś zrozumiem, kiedy coś przerobię tak naprawdę, to nie należy ode mnie. Ja mogę robić wiele rzeczy, mogę działać, Mogę się rozwijać w każdy w jakikolwiek sposób, ale tak naprawdę, kiedy coś do mnie dotrze, to nie ode mnie zależy. Wiele razy w ten sposób, że słyszałem na meetingach różnego rodzaju opowieści, jak się dzielili inni alkoholicy. Dopiero, i to do mnie docierało po jakimś czasie, że, że on tak mówi i miał rację. Ach, tak trudno, kurde, mi w tej chwili gdzieś tu zabrać myśli, właśnie, żeby powiedzieć o tym trzeźwym życiu, właśnie tutaj w tym działaniu. Właśnie tutaj teraz o, widzę skrzyżowanie przed sobą za oknem. I to ze względu na to, że dużo jeżdżę. Jak ja kiedyś wracałem do domu, to byłem naładowana, naładowany adrenaliną. Bo się spieszyłem, bo chciałem na siłę, na siłę, na siłę, goniłem się z czasem, żeby być szybciej, jak nawigacja pokazuje. Dzisiaj mi jest to niepotrzebne. Dzisiaj wiem, że zdążę, dzisiaj wiem, że wszystko jest tak, jak być powinno. A jak będę się spieszył, to właśnie tego ja się źle czuję. A jak ja się źle czuję, to w jakiś sposób obrywa się moim otoczeniu. A ja tego nie chcę. Nie wiem, tak ja bym na chwilę już podziękował może, bo to prawie i tak jest dwadzieścia minut, zapewne siedemnaście, bo widzę zegarek. Jeśli ktoś ma pytanie, to odpowiem. Na chwilę obecną dziękuję, że mogłem podzielić się swoim doświadczeniem, siłą, nadzieją.
Dziękuję, dziękuję bardzo, Rafał. Proszę wszystkich.